Nagrywasz mnie? Co ty robisz? Czemu mnie nagrywasz? Przestań.
Pokaż case'a.
Czego?
Case'a. Dlaczego to, czemu te, z tego sklepu od tego debila?
Jakiego debila?
No od tego, jak on ma? Kru, Kruszwil, tak?
Nie wiem, znalazłam na śmietniku.
Na śmietniku?
Tak. To sobie wzięłam. <laughs> To przestań już. Piosenka leci.
Jaka?
No ta au au. A czemu? A gdzie?
Już trzy stówy na rachunku. Mojito? Mojito? Dobrze, zanim to zniszczyłem. Co przestać?
Nagraj tam.
Versace? Versace. Czemu Versace, a nie
Gucci?
Gucci? No. Versace jest słabe. Versace. Jedyny pięciogwiazdkowy hotel w całym mieście. Jedyny pokój. Mają jeden pokój z balkonem. I jak chcecie pokój z balkonem, tak jak ja, to musicie zapłacić trzy i pół tysiąca złotych. No pogrzało ich. Za jedną noc. A wziąłem na dwie, no to siedem koła. Masakra. Białystok. Nie polecam. Siedem kapci. Siedem koła. Zapieprzony pokój za dwie noce. No ja jestem rozrzutny, ale bez przesady. Patrz, Karinka. Pięciogwiazdkowy hotel.
<laughs> I nie ma kieliszków do szampana. Otwierać? A mogę wystrzelić tutaj? Patrz.
No nie, nie.
Tak, patrz. Będzie ten. Ups. Za te trzy i pół koła. <laughs> Za noc. Posprzątają sobie, spoko. Ty. Ale to właściciel hotelu nie ucierpi, tylko sprzątacze, nie?
No nie pomyślałeś.
No nie pomyślałem. No to co?
Zdrówko. Moje.
Twoje. A ja nie mam kieliszka dla siebie. Masz, stara.
Dwa z butelki.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Wasze zdrowie. Nawet nie jest w granicach tolerancji. Smak. E, poproszę Dom Perignon. Tak. Rina, może być Dom Perignon?
Nie będę narzekać. Może być.
E, ile? cztery tysiące dwieście chcą za Dom Perignon. Jak myślisz, dobra cena?
No, może być.
cztery tysiące dwieście, no dobra. To poproszę Dom Perignon. Tak, tak, tak. Na pokój. E, za, zaraz podam pokój. Mhm, dobra. Co, Karinka? Już idzie Dom Perignon. Zamówić jeszcze jedno?
Nie.
Dlaczego?
Bo za dużo pieniędzy wydałeś. To jedno, co zamówiłeś, też odmów.
Ja... A dlaczego on mówisz?
No bo idziemy spać już.
Ale ja nie chcę jeszcze spać.
No to nie wiem, herbaty się napij, zaparzę ci.
Nie.
Hotelowa, dobra. Hotel pięciogwiazdkowy, herbata pewnie też pięciogwiazdkowa.
Ja im jeszcze wydam trochę pieniążków.
Mm-mm. Nie wolno.
Już i tak wydałem dwadzieścia koła. Co za różnica?
Na co wydałeś tyle pieniędzy?
No na, na wszystko. No, hotele, srele, pierdoły.
Nie skomentuję tego.
Co? No co, jestem milionerem, to mogę wydawać pieniądze. Czy nie?
Nie wiem.
Nie mogę?
Na pewno.
Za grubo chyba dzisiaj poleciałem. Dobranoc, mordki. Pan Łukasz się żegna. O, jak się robi śniadanie w hotelach.
Dziękuję. Do widzenia. Mały browarek. Mały browar. Ah.